Witajcie! W ostatnim odcinku powiedzieliśmy sobie, czego nie mówić poszkodowanemu, żeby nie dobijać gościa. Dzisiaj natomiast powiemy sobie o tym, co zrobić, żeby niekorzystna perspektywa okazała się troszkę bardziej korzystną. Zapraszam!
Pamiętajcie o tym, że opinię na temat wcześniej nieznanej osoby człowiek buduje na podstawie obserwacji i po dziesięciu do piętnastu sekundach wysnuwa daleko idące wnioski, często przecież nie znając tej osoby, dlatego podchodząc do poszkodowanego zawsze staracie się sprawiać wrażenie osoby profesjonalnej i może nie warto tutaj sypać zwrotami pod tytułem ejakulacja per rectum aż do intestinum crassum, ale ograniczyć się do tego, żeby nie dać po sobie poznać, że działamy lekko zestresowani lub wręcz czasem nawet pod wpływem paniki. Ponieważ przed chwilą było per rectum, więc zdecydowałem się wsadzić rękę w tyłek papudze i będzie mi przytakiwać. Droga papugo, czy warto mówić do poszkodowanych, czy warto z nimi rozmawiać? No więc ogólnie problem jest taki, że papuga nie przytakuje, tylko kręci głową, ale będzie kręcić głową. Co zatem warto powiedzieć poszkodowanemu? Przede wszystkim podchodząc warto użyć jakiegoś słowa czy zwrotu, którym nawiążemy kontakt. Niech to będzie na przykład ahoj, witaj albo czuwaj, bo być może wcześniej nie uważał. Następnie przedstawcie się tak, żeby poszkodowany wiedział, w jaki sposób ma was wołać, do was się zwracać. Dalej przekażcie mu informację, w jakim celu się zjawiliście i że chcecie mu udzielić pomocy, a następnie, że będziecie przy nim aż do czasu przyjazdu służb ratunkowych. Po przekazaniu tych podstawowych, acz bardzo istotnych informacji dla poszkodowanego, warto by rozmowę lub monolog prowadzić w taki sposób, żeby zagłuszać okoliczne odgłosy, tak by tłuszcza ludzka gromadząca się dookoła miejsca wypadku swoim niefrasobliwym zachowaniem nie wpływała na stan poszkodowanego. Jest to po prostu bardzo, bardzo istotne. Następnie, moi drodzy, jeżeli poszkodowany jest przytomny i pytałby Was o coś, co jest dla niego bardzo istotne pod tytułem gdzie znajduje się moja żona, wy wiecie, że ta żona za wrakiem płonącego pojazdu jest zbierana kawałek po kawałku przez służbę oczyszczania miasta, starajcie się zbywać go informacjami pod tytułem pana żonie udzielana jest pierwsza pomoc, pana żona została zabrana przez pogotowie do szpitala. Broń Boże, nie generalizujcie, że jest ona w dobrym stanie albo że tak naprawdę, brzydko mówiąc, zbiera się do kupy. Po prostu byłaby to dla niego bardzo, bardzo zła informacja, a tymczasem odwlekamy ten dramatyczny moment, zajmując go bezpośrednio jego własnym stanem zdrowia. Nie bądź łoś, powiedz coś, tylko błagam z sensem, dlatego zajrzyjcie do poprzedniego odcinka, tak jak zachęcałem na początku, żeby w żadnym wypadku nie popełniać podstawowych błędów, o których już żeśmy mówili. A tymczasem brnijcie w świat szeroko. Wszystkiego dobrego. Ahoj!